Introducing Charlie Steinlauf and his family.
The glorious defense of their native soil by the Russian armies and people.
Historia otacza nas mgłą niepewności, lecz stare fotografie pozwalają nam cofnąć się w czasie. Niektóre z nich z pewnością wzbudzą w tobie dreszcze, a inne wprawią cię w euforyczny nastrój. Mimo to odkrywanie tych śmiałych chwil będzie fascynujące. Ostatni odcinek tej serii bardzo się wam spodobał, także tutaj też zostaw ocenę pod filmem i napisz w komentarzu „zostawiłem łapkę”, a ja przypnę ci serduszko. Dwóch śmiałych pilotów, oficer pilot Bob Berman i sierżant nawigacyjny Bill Bryan, spotkało się z fotografem w paryskim barze. Po kilku drinkach wszyscy wpadli na pomysł, aby przelecieć swoim samolotem pod wieżą Eiffla, by zrobić epickie zdjęcie. Następnego ranka zrealizowali ten wyczyn, choć ledwo uniknęli zderzenia z hotelem Trocadero. Fotografowi udało się uchwycić ten piękny moment. Piloci bardzo starali się zachować anonimowość, obawiając się konsekwencji swoich działań. Jednakże ich eskadra ostatecznie się dowiedziała. Posterunkowy ruchu ulicznego w Filadelfii w 1922 roku wymyślił sprytny sposób na zarządzanie ruchem ulicznym, gdy zaczął pojawiać się ogromny korek. Zamiast elektrycznych świateł drogowych używano urządzeń ręcznie sterowanych przez posterunkowych na drogach, co dawało im moc zmiany sygnałów ruchu, zatrzymując pojazdy lub pozwalając im kontynuować jazdę. Genialne podejście pomogło zapobiec kolizjom samochodowym i utrzymywało bezpieczeństwo pieszych. Zdjęcie rodziny Osamy Bin Ladena, na czele której stał saudyjski miliarder Mohammed Bin Laden, rodzina była dość liczna, bo z 56 dziećmi. Wśród nich był znany Osama Bin Laden, który w młodości miał szansę na naukę i podróże. Takie jak rodzinna wycieczka do Szwecji. Gdy miał zaledwie 14 lat, to wtedy zrobiono to zdjęcie. Stał on na drugim miejscu od prawej strony. Jednakże jego życie nabrało ciemnego obrotu wydarzeń w 1979 roku, gdy rzucił studia i udał się do Pakistanu, gdzie ostatecznie dołączył do mudżahedinów, co stanowiło punkt zwrotny na niespokojnej drodze jego życia. Żołnierz w zniszczonym wojną Dreznie podczas II wojny światowej, otoczony całym spustoszeniem, zdecydował się podzielić swoimi skromnymi racjami żywnościowymi z rosyjską kobietą i jej synem.
Ten ulotny moment życzliwości, który miał miejsce pośród całego chaosu i konfliktu, został uchwycony na zdjęciu. Niesamowite jest to, że narodowość nie miała znaczenia w tamtej chwili. Ten prosty akt współczucia pokazał uniwersalne pragnienie ludzkości i przetrwania. Obchody Halloween były zupełnie innym widowiskiem w latach 20. XX wieku. Wówczas pojawiały się osoby w kostiumach jeżdżące na koniach, dodając przy okazji tajemniczy akcent do tego wydarzenia. Ci jeźdźcy mogli być częścią żywiołowego pochodu lub karnawału, tworząc przy tym zabawną atmosferę. Zamiast przerażać ludzi, niektórzy z nich nawet przebrali się za szkielety. To zdecydowanie było niepowtarzalne i niezapomniane Halloween, zwłaszcza jeśli miałeś pod ręką konie. W latach 20. XX wieku ta fotografia ukazuje fascynującą scenę w wyścigu kolarskim Tour de France. Sportowcy tworzyli nieoczekiwaną atmosferę zespołowości, przekazując sobie papierosy podczas pedałowania przez wiejskie tereny. Jest dość zaskakujące, jak inne było pojęcie dobrego zdrowia w tamtych czasach. Wyścig stał się wyjątkowym połączeniem sportowej wytrzymałości i wymiany społecznej, gdzie sportowcy testowali swoje granice, jednocześnie paląc papierosa. To interesujący i nietypowy aspekt kultury sportowej tamtego okresu. Wśród olbrzymich stalowych gigantów wojny, na pokładzie pancernika USS Oregon w 1897 roku doszło do nieoczekiwanego pojedynku bokserskiego. Marynarze przyciągnięci zostali do tego ekscytującego widowiska, które stanowiło ucieczkę od ponurych obowiązków wojskowych. Była to czysta adrenalina, gdy ci walczący prezentowali swoją siłę i umiejętności. Ten improwizowany pojedynek stał się legendarną historią, która stała się częścią odważnej historii USS Oregon i ukazał niesamowitą duchową jedność, która łączyła jego marynarzy. Około 1880 roku w Europie pojawił się ciągnięty siłą ludzką traktor. Była to genialna kombinacja siły i pomysłowości. Pracowici ludzie napędzający go wykorzystywali swoją energię, aby przesuwać ciężkie kamienie, całkowicie zmieniając krajobraz. Niemcy przeżywające hiperinflację w 1922 roku przeżywały naprawdę surrealistyczne czasy. Wartość ich waluty spadła na zbyt niski poziom, zostawiając za sobą stosy pieniędzy, które były praktycznie bezwartościowe. Niemieckie dzieci przekształciły te bezużyteczne banknoty w zabawki.
Stary samochód elektryczny. W 1898 roku narodził się samochód elektryczny dostosowany dla wielkiego księcia Aleksieja Aleksandrowicza Witramanowa. Ten elegancki cud techniki prezentował zarówno pomysłowość, jak i luksus, doskonale oddając ducha postępu na początku ery motoryzacyjnej. Następnie słynne zdjęcie autorstwa Jean-Jacques'a Johela uwieczniło fascynujący moment w historii. Pokazuje ono wielkość monarchii spotykającą się z nowoczesną technologią elektrycznej mobilności. To musiało być oszałamiające zbudować tak zaawansowany samochód w tamtych czasach. Niagara. Kobieta na wodospadzie Niagara. Kobieta zdefiniowała grawitację na wodospadzie Niagara 20 października 1901 roku. To był jej urodzinowy prezent, który stał się niesamowitą historią. Kobieta odważnie zjechała w beczce w dół grzmiącego wodospadu, przyciągając uwagę całego świata i dokonując śmiałego zjazdu, który zapisał się w kronikach historii Niagara. Paczka. Paczka świąteczna dla poległych żołnierzy. To wydarzyło się w Nowym Jorku w 1944 roku, w okresie świątecznym. Paczki wypełnione prezentami dla żołnierzy, którzy niestety stracili życie lub zaginęli, czekały na powrót do ich nadawców. Jest to smutny moment. Paczki miały przynieść radość i miłość odważnym żołnierzom, ale los miał inne plany. Dziewięciu monarchów. W 1910 roku, podczas pogrzebu króla Edwarda VII w Londynie, dziewięciu panujących monarchów spotkało się na tę wyjątkową okazję, której została uwieczniona fotografia. Był to historyczny moment, ponieważ na tej fotografii, prawdopodobnie pierwszy i ostatni raz, widać wszystkich dziewięciu królów tamtego czasu. Legendarne wędkarstwo. Che Guevara i Fidel Castro, słynni ikony rewolucji, postanowili zrobić przerwę od polityki i udać się na wędkarski wypad na piękne krajobrazy Kuby w 1960 roku. Rzucając haczyki w błyszczące wody, pogłębili swoją kameraderyjność i podzielili się pasją do wędkarstwa. Ten wędkarski wypad stał się potężną metaforą dla specjalnej więzi, która ich łączyła. To fajny i zaskakujący aspekt tych historycznych postaci, o którym często nie słyszymy. Czterej jeźdźcy na ulicy.
4 listopada 1973 roku czterej jeźdźcy sunęli przez ruchliwe ulice Amsterdamu. Stało się to w dniu wolnym od samochodów, w odpowiedzi na kryzys naftowy na Bliskim Wschodzie. Europa zmagała się z brakami paliwa, więc podejmowano kreatywne kroki w celu oszczędzania zasobów, jak na przykład zakaz korzystania z pojazdów w niedzielę. W tej sytuacji czterej jeźdźcy przyjęli ducha minionych czasów, dając wszystkim nostalgiczne przypomnienie o tym, jak dawniej przemieszczano się po mieście. Dzieci na sprzedaż. To poruszające zdjęcie pokazuje kobietę, która poczuła się na tyle zdesperowana, że wystawiła ogłoszenie w celu sprzedaży swoich czworga dzieci, mając nadzieję na rozpoczęcie od nowa. Kobieta została porzucona przez ojca i pozostawiona z nowym chłopakiem pomiędzy wstydem a smutkiem. Dzieci trafiły w ręce lokalnych rolników, zmuszone do życia w niewoli. Dziesiątki lat później wróciły, ale wspomnienia o bolesnej przeszłości wciąż je prześladowały. Władimir Putin i George Bush. W 2006 roku doszło do miłego spotkania między Władimirem Putinem a George'em Bushem. Putin podarował Bushowi jego pierwszy samochód. Przywódca był ciekawy tego auta i nawet obejrzał jego wnętrze, ale ostatecznie oboje zdecydowali, że nie będą nim jeździć. Po ponownym spotkaniu uwaga skupiła się także na ich małżonkach, gdy udali się na zwiedzanie domu. Był to pamiętny moment w historii ich dyplomatycznej wymiany. Einstein wyprowadzający równanie. W grudniu 1934 roku słynny naukowiec Albert Einstein odwiedził Pittsburgh, aby wygłosić wykład w Carnegie Institute of Technology, które obecnie znane jest jako Carnegie Mellon University. Była to krótka wizyta, ale podczas niej zrobiono jedyne znane zdjęcie Einsteina z wersją jego równania względności. Zdjęcie zostało zrobione z balkonu Little Theatre, który obecnie nosi nazwę Kresge Theatre na terenie CMU. Freddie Mercury ze swoją matką. Freddie Mercury, którego prawdziwe nazwisko brzmiało Farrokh Bulsara, był legendarnym brytyjskim piosenkarzem. Tutaj widzimy zdjęcie ze swoją matką Jer Bulsara, gdy był niemal rocznym dzieckiem. Potężny i charakterystyczny głos Mercury'ego w połączeniu z jego ekstrawagancką obecnością sceniczną i niesamowitym zasięgiem wokalnym uczynił go jednym z najbardziej ikonicznych i wpływowych wykonawców w historii muzyki.
W latach 1900. na ulicach Petersburga tętniło życie dzięki aeroboatowi. Ten niezwykły statek płynął po powierzchni rzeki, podbijając wyobraźnię wszystkich swoim eleganckim designem i innowacyjnymi rozwiązaniami technicznymi. Był on symbolem postępu i przygody, dodając kolorowej atmosferze miasta. Aerobot był doskonałym połączeniem elegancji i praktyczności, stając się ukochaną częścią transportu w Petersburgu. Kolosalny czarny meros. To niesamowite zdjęcie z 1901 roku jest dowodem triumfu na morzu. Pokazuje ono królewską damę noszącą diadem z muszli na głowie, trzymającą ogromnego czarnego meroza. Meros okazał się ważyć niewiarygodne 190 kg. Śpiewający niewidomy. W 1890 roku miała miejsce ta urzekająca scena w sercu guberni mińskiej, uwieczniona przez Nikołaja Mikołajewicza Magoliańskiego. Pokazała ona wiejski urok tego miejsca, gdzie żebracy szukali jałmużny, a serdeczna pieśń niewidomego mężczyzny rozbrzmiewała w powietrzu. Był także utalentowany białoruski muzyk z zręcznymi palcami grający na instrumencie, który oczarował tłum, a jego towarzysze radośnie śpiewali wraz z nim. Elvis Presley w wojsku. Zanim Elvis Presley stał się królem muzyki, zaciągnął się do wojska, aby służyć swojemu krajowi. Choć cały świat znał go jako charyzmatycznego wykonawcę, jego czas w wojsku miał na niego duży wpływ. Wpoili mu dyscyplinę i pokorę, które ukształtowały go nie tylko jako artystę, ale także jako osobę zaradną. Jego niezwykła podróż z muzyki do wojska ukształtowała go na legendę, jaką dzisiaj wszyscy znamy i kochamy. Samica, goryla kołysząca małego chłopca. To niesamowite wydarzenie miało miejsce w 1996 roku w jednym z zoo w Illinois. Trzyletni chłopiec przypadkowo spadł prawie 7 metrów na wybieg dla goryli, ale ośmioletnia samica goryla o imieniu Binti Jua przyszła mu z pomocą. Stała się ona gwiazdą na całym świecie, gdy kołysała chłopca. To było naprawdę bohaterskie zdarzenie. Rower rodzinny. W 1939 roku rodziny szukające radosnej więzi mogły jeździć tym fantastycznym wynalazkiem. Ten superrower tandemowy oferował zarówno przyjemność, jak i praktyczność, sprawiając, że był eleganckim wyborem na rodzinne przejażdżki. Na kółkach znajdowała się także maszyna do szycia, gdzie można było się bawić z rodziną i szyć piękne stroje dla klientów.
Dziewczyny myjące replikę Studebakera. Grupa dziewczyn głośno zebrała się, aby umyć ogromną replikę Studebakera w 1934 roku. Ubrana w vintage kostiumy kąpielowe, podczas gdy gigantyczny samochód górował nad nimi, mieniąc się w letnim słońcu. Ten pojazd zdobył tytuł największego na świecie samochodu, a przechodnie nie mogli się oprzeć zachwytowi nad tym arcydziełem inżynieryjnym, które stało się ekscentryczną i fascynującą atrakcją. Brytyjski premier na plaży. Za mocnym politycznym wizerunkiem Winstona Churchilla kryła się bardziej miękka strona, o której większość zwykłych obywateli nie wiedziała. Pomimo swojego ponurego i masywnego wyglądu, znany brytyjski premier uwielbiał leniuchować na plaży podczas swoich rzadkich dni wolnych, ciesząc się towarzystwem zwykłych ludzi, wymieniając poglądy z innymi plażowiczami. Pokazał w ten sposób swoje ludzkie oblicze, sprawiając, że nie był tylko historycznym przywódcą, ale także kimś, z kim można się utożsamić i który jest prawdziwy. Potężna demonstracja. W 1947 roku Chiny były świadkiem masowej demonstracji, która oznaczała zjednoczone i stanowcze państwo. Tłumy zebrały się ze swoimi głosami i transparentami, pokazując kulminację doniosłej rewolucji. Było to wydarzenie o kluczowym znaczeniu, które przyczyniło się do ustanowienia Chińskiej Republiki Ludowej, zwiastując narodziny nowej ery. Energia i ekscytacja w powietrzu podczas tej manifestacji to niesamowity i istotny moment w historii Chin. Miasto Drezno. Po II wojnie światowej Drezno stało się upiornym przypomnieniem o ogromnym zniszczeniu spowodowanym konfliktem i pozostało takie na wiele pokoleń. Kiedyś żywe miasto, teraz było w ruinach, a ślady wojny były widoczne wszędzie. Jednakże służyło to jako potężne świadectwo siły i odporności jego mieszkańców. Koncert Davida Bowiego. Dziesiątki tysięcy fanów zebrały się na przekształconej gliniance na angielskiej prowincji Buckinghamshire, aby obejrzeć Davida Bowiego podczas trzech wieczorów koncertowych w 1983 roku. To było ogromne wydarzenie. Ludzie bawili się wyśmienicie. Trzeba było uruchomić dodatkowe pociągi i autobusy, ponieważ pojawiło się ponad 150 tysięcy osób w gorący lipcowy weekend. Maseczki tlenowe w samolocie. W czasach wczesnego lotnictwa, gdy samoloty zaczęły latać coraz wyżej, ludzie używali masek tlenowych. Były one zaprojektowane, aby dostarczać ludziom bezpośrednie źródło tlenu, co było niezwykle ważne dla zapobieżenia hipoksji i zapewnienia im komfortowego oddychania podczas lotu. To właśnie w tym okresie powstało to zdjęcie, pokazujące, jak daleko poszła technologia na przestrzeni lat.
Helen Mirren to wyjątkowa brytyjska aktorka. Ma niesamowitą karierę z mnóstwem nagród i wyróżnień za swoje role w filmach, serialach telewizyjnych i teatrze. Ale to surrealistyczne zdjęcie z 67 roku, na którym wygląda, jakby pochodziła z innej epoki, sprawia, że jest prawdziwą pięknością ponadczasową. Maska. W trudnych czasach niepowodzeń ludzie wykazali niesamowitą pomysłowość, tworząc przedmioty ukrywające obrażenia twarzy. Wojownicy nosili ozdobne maski, aby ukryć blizny po bitwach, wyrażając groźne wyrazy twarzy, które przerażały ich wrogów. Te kostiumy naprawdę odzwierciedlają odporność i sztukę przekształcania ran w symbole siły i piękna, inspirując podziw u wszystkich, którzy je widzieli. Fidel Castro na spotkaniu. Podczas rozmów dyplomatycznych w Kremlu w 1963 roku zrobiono zdjęcie Fidela Castro, pewnie puszczającego wodze swojemu charakterystycznemu dymiącemu cygarowi, podkreślając jego ognisty duch. Miał również na sobie dwa zegarki Rolex, subtelne nawiązanie do swojej tajemniczej i intrygującej osobowości. Kot Billa Clintona. Gdy Bill Clinton kandydował na prezydenta, jego kot Socks skradł mu show. Paparazzi szaleli, próbując uchwycić idealne zdjęcie tego kociego towarzysza. W 1993 roku, gdy Socks przeprowadził się do Białego Domu, zdobył serca wszystkich jako ukochany domowy pupil. Nawet miał swoją własną grę wideo i uroczo odpowiadał na listy dzieci. Stał się uroczą i ukochaną maskotką prezydencką, pozostawiając wzruszające dziedzictwo, które będzie pamiętane przez wiele lat. Elon Musk na farmie. Zanim Elon Musk stał się sławnym magnatem technologicznym, jakim jest dziś, zrobił sobie zdjęcie jako 17-latek na farmie swojego kuzyna. Był wtedy daleki od technologicznego imperium, które później zbudował. W tamtych czasach widzielibyście go w dwóch kapeluszach i trzymającego prosty młotek, ale jego młodzieńcza ciekawość i determinacja wyróżniały go. Skromny nastolatek poszedł naprzód, rewolucjonizując wiele branż. Frida i portret jej ojca. Frida Kahlo była niesamowitą artystką nowoczesną, która stała się fenomenem. Jej sztuka skupiała się głównie na sobie i stała się sławna, nawet wśród osób, które nie są zbyt zainteresowane sztuką. Stworzyła ten wyjątkowy portret swojego ojca po jego śmierci. Był to ostatni hołd dla mężczyzny, który był dla niej całym światem. Sztuka Fridy naprawdę potrafiła wyrażać jej emocje i osobiste doświadczenia, a ten obraz to silny dowód na jej miłość i więź z ojcem.
Laurel i Hardy. Stan Laurel i Oliver Hardy to słynny duet komediowy z wczesnych lat filmu i rozrywki. Znani byli ze swojej komicznej sztuki slapstick i zabawnych popisów na ekranie. Razem stworzyli wiele klasycznych i ponadczasowych komedii, które nadal bawią widzów. Pięknie jest zobaczyć ostatnie zdjęcie ich razem, zwłaszcza w kolorze pokazujące ich jako starszych dżentelmenów. Kobiety pracujące podczas I wojny światowej. Około 1918 roku kobiety stanęły na wysokości zadania i przejęły rolę mężczyzn podczas I wojny światowej. Dostarczały lód dla gospodarstw domowych podczas upalnych lat. Trzymał on żywność schłodzoną i świeżą, gdy lodówki stawały się coraz popularniejsze. Choć zapotrzebowanie na dostawę lodu zmniejszało się, to pamięć o tych niesamowitych kobietach pozostaje jako świadectwo ich odporności i adaptacji w trudnych czasach. To prawdziwa historia siły i determinacji. Palący pacjenci. W latach 50. papierosy były palone w nieoczekiwanych miejscach, jak sale szpitalne. Wierzono, że uspokajają one lęk i tłumią apetyt, więc pacjenci mogli kupować paczki papierosów prosto z łóżek. Brzmi to absurdalnie i sprzecznie z celem terapeutycznym, ale wówczas prawdziwe zagrożenia zdrowotne palenia nie były powszechnie znane. Jakow Jugaszwili pojmany. Pewnego dnia Jakow Jugaszwili, syn Stalina, dostał się w ręce Niemców i stanął przed niepewnym losem jako jeniec wojenny. Niemieckie dowództwo miało pomysł na wymianę syna Stalina za schwytanego żołnierza z Vermont. Jednak zdecydowany radziecki przywódca Stalin stanowczo się temu sprzeciwił. Oświadczył, że nie zamierza wymieniać żołnierzy na marszałków polowych. To pokazuje, jak oddany był swoim żołnierzom i nie był gotowy na kompromis w tej sprawie. Echa amerykańskich żołnierzy. W sierpniu 1918 roku amerykańscy żołnierze udali się do Władywostoku w Rosji i maszerowali ulicami z determinacją i celem. Ci żołnierze stali się potężnym symbolem obcej interwencji podczas rosyjskiej wojny domowej. Ich zdjęcie jest jak żywy portret zamrożony w czasie, ukazujący ten intrygujący moment w historii. Motocykl Harley Davidson. Historia Harley'a Davidsona rozpoczęła się w małej szopie w Wisconsin, gdzie on i jego bracia Arthur i Walter majstrowali przy motocyklach dla zabawy. Byli wśród wielu nowo powstających firm motocyklowych tamtego czasu. Podczas gdy inni pojawiali się i znikali, Harley Davidson rozkwitał. Ich niesamowitą podróż można zobaczyć w Muzeum Harley Davidsona w Milwaukee, gdzie dumnie prezentują pierwszy motocykl, który wyprodukowali w 1903 roku.
Fragmenty pozaziemskie. W 1954 roku amerykańska kobieta została ranna od fragmentów pochodzących z kosmosu. Te tajemnicze fragmenty spoza naszej planety jakoś dotarły na Ziemię, pozostawiając wszystkich w zdumieniu. Hitler i Hindenburg. 30 stycznia 1933 roku Adolf Hitler miał spotkanie z niemieckim prezydentem Paulem von Hindenburgiem, który mianował go kanclerzem Niemiec. To był początek wielkiego wzrostu Hitlera do władzy i doprowadził do ustanowienia reżimu nazistowskiego w Niemczech. To spotkanie było głównym punktem zwrotnym w historii, kształtując bieg kraju w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. W jakiś sposób te wydarzenia sprzed lat wpłynęły na nasze obecne style życia.